Losowanie stron i rozpoczęcie spotkania, ale najpierw hymn Metalu Tarnów.
Do końca, do końca! Do końca!
Tak jest! Tak jest! Tak jest!
Mati! Mati! Do końca, do końca! Do końca!
Tak jest! Tak jest! Tak jest!
Czas, czas, czas!
Pierwsza jest taka, że za chwilkę jak będziemy krzyczeć, panowie, ostatnio tu było bardzo dużo przykrości, a teraz jest bardzo dużo radości. Chciałbym, żeby tą radość było słychać bardzo głośno. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie będę już w szatni się wypowiadał na temat meczu, bo jesteście oszusty, jak was proszę później o raport, to piszecie to samo, co ja mówię, więc nie macie mojej opinii. Raport będę prosił o wypełnienie do jutra, tam do 12 i wyrażenie opinii o meczu. Wielkie brawa dla was, panowie. Zaczynamy zabawę. Dawaj!
Dawaj, dawaj,
Kto wygrał mecz?
Piwosze, piwosze, piwosze! Piwosze, piwosze, piwosze! Piwosze, piwosze, piwosze! Piwosze, piwosze!
To wygramy!
OKS! OKS! OKS!
To wygramy!
OKS! OKS! OKS!